This is Kiloutou.
Kiloutou. Kiloutou.
Na placach budowy i w naszych agencjach, a mamy ich aż pięćset pięćdziesiąt, zarówno w kontaktach między sobą, jak i z klientami, jesteśmy profesjonalistami. sześć tysięcy profesjonalistów zajmujących się wynajmem sprzętu. To podstawa naszej działalności. This is Kiloutou. Jesteśmy młodzi w naszych umysłach i w naszych działaniach. Mamy energię i odwagę, by się rozwijać, starając się działać coraz lepiej, ponieważ wierzymy w siłę zbiorowych działań. Razem, wspólnie z zespołami Kiloutou, wszystkimi zespołami, a także klientami, partnerami i klientami naszych klientów. Tak, razem zmieniamy oblicze naszego sektora. Nasza misja opiera się na idei współdziałania, oferowanie tym, którzy budują świat przyszłości, możliwości wynajmu sprzętu zamiast jego zakupu, to praktyczny sposób na oszczędzanie zasobów. To jest dziś podstawą naszej działalności. W tej dziedzinie posiadamy wiedzę ekspercką i to jest naszym wyzwaniem na przyszłe dekady. Możemy być z tego dumni, nieprawdaż? Jesteśmy dumni, że możemy zazielenić naszą żółtą markę. Impact. Jesteśmy zespołem, który podąża naprzód i tworzy nowe relacje. Nasze wartości prowadzą nas w stronę innego, autentycznego i prostego świata. Często mówimy o bliskich relacjach, bo one są dla nas niezmiernie ważne, zarówno między nami, jak i we współpracy z klientami. Sądzimy, że kontakty są niezmiernie istotne, aby zrozumieć się nawzajem. Dzięki temu możemy zaoferować naszym klientom więcej niż tylko sprzęt. Zapewniamy im indywidualne podejście. Jedną z podstawowych wartości firmy Kiloutou jest zorientowanie na klienta. Drugą jest praca zespołowa, albo odwrotnie. Jedną z rzeczy, których nie da się wynająć, jest zaufanie. Nie, nie, w Kiloutou zaufanie buduje się, zdobywa, utrzymuje i pielęgnuje. Podstawą zaufania jest skuteczność działania. W ten sposób dochodzimy naturalnym biegiem rzeczy do solidarności. Prowadzimy działania skierowane do innych, które nas łączą, co widać po uśmiechach.
Tak, są tu uśmiechy, zabawa, śmiech. Jesteśmy wspólną rodziną ludzi pełnych pasji i zaangażowania. A przede wszystkim liczy się dla nas wolność. Wolność działania, tworzenia innowacji, podążania naprzód. I rzeczywiście podążamy naprzód, kierując się w stronę naszego żółtego światełka. This is Kiloutou and this is us.